Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G4Skinsa zrobić konkretny rozpierdziel na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam milion naprawdę rzeczy, bo macie plus 5% oczywiście przy doładowaniu macie darmową skrzyneczkę Milspeka, to jest dla nowych użytkowników. Ode mnie macie również zajebiste bonusy w formie skinów, aktualnie wam się wyświetla lista, jeżeli chcecie więcej info, wbijajcie na Discorda, na kanał Tikety. No i mordeczki, również weszła nowość na stronie. Przy używaniu mojego kodziku możecie trafić zajebiste prezenty, zaraz wam wszystko wyjaśnię. Jeszcze chciałbym wam przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym, wariaty, bo to jest ważna kwestia. Wleciały nowe prezenciki, nowych aż 5 tutaj skinów dla was. Myślę, że no kolorek dojebany tutaj wybrałem, wszystko się świeci jak psu jajca na kurde, no nie wiem, taki bialutki kolorek i mordeczki, no powiem wam, fajne tutaj minimalne wpłaty ustawiłem, 5 zł, 10 zł, 15, 20, 25. Pamiętajcie, że ten prezent nie jest gwarantowany, no i oczywiście przy jednej wpłacie z moim kodzikiem możecie również zgarnąć sobie 5 skinów naraz. Od dzisiaj, no w sumie od wczoraj, od dzisiaj jak nagrywam ten odcinek się zaczęły te prezenty. Życzę wam oczywiście powodzenia w trafianiu, a my lecimy z odcinkiem. Mamy dzisiaj 11 500 zł, ale mordeczki to nie koniec niespodzianek na dzisiejszy odcinek, ponieważ chciałbym wam przypomnieć, że razem z tym odcinkiem macie oczywiście nowy konkursik na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was jest do zgarnięcia piękny skinek na kałacha w Star Trucku o kwocie prawie 90 zł. Co zrobić, żeby zgarnąć takiego skina? Zostaw łapę w górze pod tym filmem, miejscu suba kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko, lecimy z grubej pały i dzisiaj w kolejną tutaj skrzyneczkę partnera sobie po prostu wlecimy. Ja już, kurde, no powiem wam szczerze, troszeczkę lepiej się czuję, jeszcze ten jest, kurde, jakiś wirus w organizmie, jeszcze katary, zapchany nosek i no po prostu lipa, ale już wracam do żywych, więc mam nadzieję, że w weekendzik odpierdzielimy jakiegoś konkretnego live'ika. Mordeczki, dzisiaj skrzyneczka o nazwie Misa, nie znam tutaj Jupiterki, no podejrzewam, że to jest Jupiterka, chociaż mamy różne czasy, no nigdy nic nie wiadomo tak naprawdę. 707 razy została skrzyneczka otworzona o kwocie 30 złotych. Zobaczmy, co ono ma w sobie. 2900 złotych, 2400, 1672,5 tysiąca. No powiem wam, sporo, sporo fajnych skinków. Zobaczmy również na samym dole. 17% na 24 grosze, 16% na 20. Okej, to jest ok, 60. No zobaczymy w praniu, jak ta skrzyneczka oczywiście poleci. Ja na szybko jeszcze chciałbym wam przypomnieć, że nadal trwa konkursik, oczywiście na zaproszenia Discord. Będzie zrobiona lista top 1, top 2, top 3. Znaczy konkursik, po prostu kto zdobędzie najwięcej zaproszeń na Discordzie, no to wiadomo, sobie odbierze takie ode mnie dodatkowe skinki. A teraz lecimy, 30 Ziko. Nie ma co tutaj zwlekać, ale naprawdę macie sporo, sporo bonusów, sporo prezentów, więc pamiętajcie, kodzik skuty i lecicie coraz wyżej. Złotóweczka, no po takim dropie, po takim przemówieniu to kurde, no słabo, słabo to jakoś wygląda. Lecimy dalej. No kurde, no 29 zł do dupy tu poszło i nie wróciło. Spróbujmy z następnym otworzeniem tej skrzyneczki SG 553 i złoty 40. No co się tutaj wyprawia? Zostawmy, zostawmy. Nie muszę tego sprzedawać, bo w ekwipunku i tak nic nie mam. Widzę M4 teraz Griffin. Co ona nam da? 33,50. No dobra, tutaj pierwszy strzał jest profitowy. Niestety dwa wcześniejsze dotarcia chrzanu, nic nam nie poleciało. P2000 w tym momencie 64 grosze. No pojedynczo skrzyneczka. Otworzyłem 4-5 razy i tak średnio, średnio bym ocenił, no bo jeden fajny strzał profitowy mi poleciał. 90 zł za trzy takie sztuki. No i zobaczmy, jak to pójdzie. Dawaj, dawaj. Liczymy dzisiaj na jakiś rzadki przedmiocik może. AWP-czka, digielek to może być troszeczkę więcej warta, ale digiel naprawdę słabiutko tutaj stoi. 64 ziko, bardzo słabo, to 33. No dobra, i tak jest to strata. Lecimy kolejne otworzenie. Rzadki przedmiocik przeleciał. My widzimy tutaj na horyzoncie USP, które nam raczej... O kurde, dobra, Factory New, które nam raczej troszeczkę uratowało sytuację, ale no niestety nadal jest to strata. Lecimy ostatnie takie otworzenie razy 3. Dawaj tą emeczkę, stój, stój, stój i mamy emeczkę. Proszę, jakiś dobry stan chociaż. 72 zł, ja pierdzielę, najgorszy stan, 75 nam to dało. Niestety znowu tutaj minusik, no co się wyprawia, może tą skrzyneczkę uratuje tutaj sytuacja podbramkowa, czyli razy 5 mordeczki sobie wlecimy, 150 zł, może ta skrzyneczka polega na tym, żeby ją właśnie w takiej masowej ilości otworzyć. Zaraz zobaczymy, co ona nam tutaj zademonstruje. P90 za 50 parę, tutaj za 33, 90 zł łącznie zdobyliśmy. No kurde, połowa jest straty. Niedobrze, niedobrze. Leci kolejny strzał. Emeczka, o kurde, ja pierdzielę, aż się podjarałem. 273, zajebiste 3 dropy. Aż się nie spodziewałem, że ta AWP i ten shotgun będzie aż tyle warty, więc tutaj naprawdę fajny strzał, ponad stówka do przodu. Lecimy kolejny tutaj. Może ona dopiero się tak naprawdę nam rozkręciła. Jest jakiś kałaszek, digielka wcześniej mieliśmy.
I mamy 91, niestety strata. Zobaczmy kolejne otworzenie. Jeszcze sobie oczywiście wlecimy w tą skrzyneczkę na jakiejś fajnej, grubej bitewce. 53, 5, 33, 90, niecałe łącznie nam daje, kurde. No niestety słabo. Niech to będzie, że jeszcze raz po tym otworzeniu zakręcimy sobie i przejdziemy na bitewkę. 104 niecałe złotych również tu zabrało, około 50 ziko. I leci, dawaj, dawaj, dawaj maleńka. MK, fajna MK, jakiś dobry stan, 107, pięknie, 50, to nam daje 163. Okej, tutaj jest proficik i pytanie, czy wyjść? Nie no, jeszcze jeden musi polecieć strzał. Dawaj kosę, super rzadki przedmiot, gwiazdeczka i przeleciało, przeleciało i tutaj naprawdę tragiczny strzał. Złoty 80, o Jezu, dobra, przechodzimy mordeczki tutaj w tym momencie sobie na konkretną bitwę. Skrzynka o nazwie Misa, dobra, dajmy ona 30, no ale kurde, skrzyneczka 30 zł, a coś tam przy zwykłym openingu za bardzo nie chciała nam oddawać. Jeszcze sobie zaraz sprzedamy te skiny i zobaczymy, jak mniej więcej wychodzimy, bo mieliśmy 11,5 tysiąca. Zróbmy 15 skrzynek. Myślę, że to na pewno powinno nam wystarczyć. No i dajmy tutaj na sam koniec może dzisiaj jakieś sobie ulepszone skrzyneczki. Zacznijmy od tej 3 sztuki. Dajmy sobie tutaj kilowacika z 2 razy już 3,5 tysiąca. Nie przesadzajmy za bardzo, bo bitwa niekoniecznie będzie wygrana. Musicie też się z tym liczyć, mordeczki, przy tworzeniu oczywiście bitewek. No i trzech graczy tutaj również troszeczkę większe ryzyko biorę na klatę. No i dajmy, nic a nic nie trafiałem. Ja bym poleciał w Underdoga, chociaż Point Rush też jest całkiem ciekawym trybem, ale zróbmy sobie to na Underdogu. Ja tradycyjnie przywołuję boty, a wam przypominam o konkursiku, bo dni zostało dosłownie kilka. Jest do zgarnięcia piękna kosa za 750 ziko, a najlepsze jest to, że oczywiście nie ma tam żadnych wymagań, tylko naciśnijcie guzik dołącz i to wszystko. Życzę wam powodzenia. Oczywiście, jeżeli jesteście również zainteresowani konkursem dla boosterów, tam jest piękna koska o kwocie ponad 500 złotych. No to zapraszam do zostawienia boostera na serwerze. To wszystko i będziecie mogli dołączyć. Zgarniajcie sobie, bo tych naprawdę skinów bonusowych, prezentów jest od zajebania. 62 zł na trybie Underdog trafiamy. Niezbyt fajna sytuacja. Widzę tutaj środkowy, nic a nic nie trafił, tę emeczkę dostał, ale 43 zł, tylko ona warta. Dobra, 55, ale i tak ta skrzyneczka tutaj widzę, że na bitwie dużo lepiej się zapowiada. 265 ziko, piękna WP-czka poleciała. 33, dobra, ej, oni co nieco nadganiają, no ale tutaj No wiecie, tą bitwę tak naprawdę ostatnie skrzyneczki, no one zadecydują o przebiegu bitewki, no nie ma co się oszukiwać, bo z nich będą dropy na pewno mocne. No sama cena skrzyneczek mówi za siebie, więc muszą być troszeczkę lepsze skiny w nich, no co tu się oszukiwać. O proszę, bot Shelly jeszcze dostaje super gwiazdę ze skrzyneczki Misa. Kałaszek 362, bardzo blisko tutaj do koski, ale i tak jest zajebista cena, no. 300... O kurde, ono tutaj bez gwiazdeczki nawet <laughs> daje 271. Co się dzieje? Patrzcie, jak oni trafiają. Jakbym dał tylko te skrzyneczki Misa, byśmy to wygrali. No z tego co widzę i naprawdę potężny profit. Ta bitwa kosztowała na same skrzynki Misa, o pięknie, 450 zł. On tutaj sam prawie jednym skinem to ma. Kurde, ale byśmy zgarnęli sobie proficik. No ale dobra, jeszcze jest szansa. Fajnie na pierwsze skrzyneczki oddały, oby tutaj ostatnie mnie za bardzo nie wydymały. I będzie jeszcze dobrze. Szkoda, że ten nic nie trafił. Daj mu coś. Dobra, ma koskę. Jeszcze, jeszcze. On potrzebuje czegoś, bo ja coś czuję, że w tej ostatniej skrzynce może, no niestety jakiś mocny skin wypaść. Oby dla nich. Kibicujemy dla botów. No nie wiem, dobra, ten szkoda, że nic nie trafił, ale ile mam? Mamy najmniej, no i o to chodzi. Wygraliśmy zajebistą naprawdę bitwę. 9200, prawie 50 złotych, kurczę, pieczony Jimmy, ale siadło, a ten jeszcze dostaje jakąś zajebistą nagrodę. Gwiazdeczka na koniec. Co on tutaj trafi z takiej bitwy? Ole blisko Bowie, rękawiczki pod spodem, kałaszek również zajebisty. Nie wiem, ile on jest tam warty. Mnie interesuje mój ekwipunek w tym momencie 9200. Szkoda, że wcześniej nie sprzedałem skinów, zapomniałem właśnie podliczyć, ile z openingu mieliśmy, ale na pewno tam była troszeczkę strata wariaty, bo za bardzo nic nie leciało. Tak czy inaczej, na koniec odcineczka jesteśmy na naprawdę fajnym proficie. Ja mam nadzieję, że odcinek się podobał. Macie zajebiste nowe prezenciki. Mam nadzieję, że również Wam się podobają. Zapraszam wszystkich. No i oczywiście, jeżeli się wszystko podobało, zostawcie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!